No, zupełnie nic nie widzę. Mgła jest tak gęsta, że można ją kroić. Ej, Skubi, a może siądziemy do siebie plecami, to nikt nas nie zaskoczy. W porządku. Teraz nie ma szans, żeby ten gad sprzed lat nas wykiwał, co nie, piesku? Jasne! Gad sprzed lat! Rety. Potwór jest w zatoce, powtarzam! Potwór jest w zatoce! Przywiąż linedel! Płynę na pomoc! Gazu, brachu! łódko, mód ma jak! Kudłaty, Skubi, słyszycie mnie? Tu, Kudłaty? A kto mówi? Tu, Welma, posłuchaj. Znaleźliście się na szczycie. Wielkie dzięki za komplement. Ej, Skubi, Welma twierdzi, że jesteśmy na topie. Nie, Kudłaty, słuchaj, to jest poniżej was. Wiesz co, też zawsze sądziłem, że bycie przynętą nas poniża. Ja, ja! Zaczekaj, Welmo! Skubi chce Cię pozdrowić! <noise> Zaraz! Siemka, Welmo! Scooby, wasza łódź jest na szczycie głowy bestii. Velmo, chyba namierzyliśmy tego potwora. Trzymajcie się! Zaraz wam pomogę! Słyszałeś, piesku? Trzymaj się! Dobra robota, Fred! Zablokowałeś bestię w zatoce! No, niesamowite! Nasza pułapka wypaliła i nie było żadnej niespodziewanej obsowy! E, Fred, spójrz do tyłu! W raju! Ej, hey, braku! Obiście? A dokąd jedziesz?